Cześć widzowie! Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Przepraszam za długi brak filmów. Dziś pokażę Wam moje nowe zwierzęta, a mianowicie skoczki pustynne. Wydaje mi się, że są z rodziny szczurowatej, ponieważ wyglądają jak takie szczury. Również pani mówiła, że gryzą jak szczury różne rzeczy, dlatego nie mają nawet miski, po prostu mają samą klatkę. No i mają też kolbę i poidełko. Jakbyście słyszeli jakieś szumienie, po prostu moja mama sprząta. Więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. A oto właśnie i one. Szary to jest książę, a rudy to jest po prostu rudy, tak go nazwałam. W sumie nawet do niego pasuje. Ym, y, oba moje skoczki pustynne y, są samcami. Książę jest samcem, y, y, Rudy też jest samcem. Kupiłam je właśnie dzisiaj, w poniedziałek, dwudziestego czwartego października, o ile się nie mylę. Ym, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Gdyby ktoś był ciekawy, to po prostu podaję datę. Ym, skoczki pustynne żyją dziesięć lat. Pani nie mówiła, y, ile one mają lat, y, ponieważ dostała to też od jakiejś innej, jak mi mówiła, dostała od jakiejś innej pani. Ym, no i nie pytała jej się, ile mają lat, więc nie wie. Wydaje mi się, że gdzieś tak mają z pięć sześć lat, ale nie jestem tego pewna. Wiem, że żyją dziesięć lat. Tak ich klatka wygląda właśnie z góry. Tak jak mówiłam na wstępie, nie mają żadnej miski, jedzą z podłoża, nie mają żadnego domku, bo gryzą. To znaczy ludzie nie gryzą, ale jakieś plastyki i tym podobne gryzą. Na przykład, nie wiem czy widać, ale tutaj mają obgryzione. Więc no. Naprzeciwko nich znajduje się taka kolba. Są różne na niej yy, te jakieś ziarenka. Yy, nie wiem, czy to jest zdrowotne, ale wiem, że one to lubią. To jest taki dla nich smakołyk yy, o smaku orzechowym. Yy, więc yy, jeżeli zgłodnieją, to mogą sobie zawsze coś przekąsić. Mają również y, takie poidełko. Y, jest duże, mieści sobie y, trzysta dwadzieścia mililitrów. Y, No, jest ogólnie gdzieś takiej wielkości, duże. No. Więc jakby im się chciało pić, to mogą się napić. Obok klatki, zobaczcie, jak sobie słodko śpią teraz. Ym, mam jakby takie dla nich składowisko jedzenia. Myślałam, w takim jednym woreczku zmieści się jeden kilogram, tak jak pani mówiła, czy to dwa kilogramy. Tutaj trzymam dla nich jedzenie. Pierwsze miało być to pudełko dla kur, ale y, jako że nie miałam żadnego pudełka dla nich na paszę, no to przekazałam to im. Tutaj mają taką paszę. Jest w tym na pewno kukurydza, jakieś inne takie dla nich pewnie zdrowotne. I tutaj mają taki mały zapas. Tu ozdoba, a tutaj pieniądze na nich, żeby je przekazać. Na razie dostały dziesięć złotych. Na samej górze, właśnie tak wysoko, jest szafeczka, na której mam więcej dla nich rzeczy. Tutaj jest dla nich, tutaj są dla nich trociny. Chyba inaczej to się nazywa ściółka. Właśnie na podłoże do nich. Mają większy zapas tutaj jedzenia i siano. W środę, czyli jak to nagrywam, to za dwa dni, wymienię im podłoże. Pierwsze dam im ściółkę, czy tam jak to woli trociny, a potem dam im siano na podłoże, jak trociny będą już brudne. I tutaj jak skończy im się zapas tutaj na dole, to wezmę to z góry. Klatka ma w sobie dwa jakby miejsca, gdzie się otwierają. Tutaj z góry można otworzyć. Powinno się to tak zamykać. Klatkę powinnam tak zamykać, ale że potem trudno mi ją się otwiera, to zamykam ją tutaj. Tak, jest mi łatwiej ją otwierać. Również otwiera się tutaj. Więc no. Rudy niestety ma tutaj ranę, ale już mu się goi, więc no. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!